Udowodnij, że dla każdej liczby rzeczywistej x prawdziwa jest nierówność. I mamy tę nierówność x do czwartej odjąć x kwadrat, odjąć 2x i dodać 3 jest większe od zera. Tego typu zadania dość często opierają się na wzorach skróconego mnożenia, a zatem zróbmy z tych wyrazów takie porozbijajmy, aby te wzory skróconego mnożenia nam się pojawiły. Jeżeli jest x do czwartej, no to ja go przepiszę, a jak wykombinujemy kolejne wyrazy. Na pewno chciałbym, jeżeli jest x do czwartej, gdybym napisał odjąć 2x kwadrat i dodać 1. Na pewno taki wzór to byłoby x kwadrat odjąć 1 i do kwadratu. No tak, ale x do czwartej już zabraliśmy. Było minus x kwadrat, a teraz jest minus 2x kwadrat. Oto, żeby wszystko się zgodziło, to muszę dopisać plus x kwadrat. Plus x kwadrat. Teraz, czyli te dwa wyrazy już się zgadzają. Ten x do czwartej i te dwa wyrazy dają nam minus x do czwartej. Teraz x. No jest minus 2x, no to przepiszemy minus 2x. I teraz spójrzmy, no jeżeli to chciałem mieć jako wzór skróconego mnożenia, to teraz jak widzę x kwadrat odjąć 2x, no to do kolejnego wzoru skróconego mnożenia potrzebny mi jest plus 1. To będzie drugi wzór skróconego mnożenia. To jeszcze raz. X do czwartej pasuje. Te dwa wyrazy dają nam minus x kwadrat. Ten wyraz to jest minus 2x. Zostaje nam trójka, ale my tu mamy 1 i 1. To jest dopiero w sumie 2, więc żeby nic się nie zmieniło, dopiszę plus 1. Jakby nie patrzeć na te cztery wyrazy oraz na tych 7 wyrazów, to to jest inaczej zapisane w tym miejscu. Większe od zera. I teraz to zwija nam się do takiego wzoru. X kwadrat odjąć 1 i do kwadratu. To zwija nam się do x odjąć 1 i do kwadratu. I zostaje jeszcze plus 1. Ma być to większe od zera. Bardzo istotne jest to, że mamy tutaj dodawanie plus i plus. Po kolei. Cokolwiek podnosimy do kwadratu, czyli to, jest zawsze większe bądź równe 0 dla dowolnych x-ów rzeczywistych. Zawsze większe bądź równe 0. To wyrażenie w podobny sposób zawsze jest większe bądź równe 0 dla x należącego do rzeczywistych. No więc tak, skoro to jest większe bądź równe 0 i to jest większe bądź równe 0, to znaczy, że z tego będzie wynikało, że wyrażenie x kwadrat odjąć 1 i do kwadratu dodać x odjąć 1 do kwadratu i dodać 1, patrząc się tylko na to, zawsze będzie większe bądź równe 1. Zawsze. No ponieważ jak tu jest w najgorszym przypadku ta suma wynosi 0 i dodajemy 1, no to jest to zawsze większe bądź równe 1. A skoro większe bądź równe 1, to znaczy zawsze będzie większe od 0. Czyli z tego wynika, że x kwadrat odjąć 1 i do kwadratu dodać x odjąć 1 i do kwadratu plus 1 zawsze będzie większe od 0 dla x należącego do liczb rzeczywistych i to kończy nam ten dowód.